I deszcz jest!
I don't like us getting dragged out here and not
Wow!
No.
being able to get the lay of the land.
Ale to pięknie!
Niestety.
There used to be a Guardian outpost nearby.
Niestety, deszcz pada, ale nie, nie widać tego po wodzie ani po niczym, że pada.
Let's see what they have on this place.
Aha. Ty rzeczywiście, po wodzie nie widać.
Bo... Bo nie?
Widać tylko na...
<laughs> Po niczym nie widać.
Y, są kro... Nie, jak spojrzysz w górę, jak to ci kask, to ci kask zasłania, nie?
Bo... No tak, ale jak patrzysz na...
Krople są takie.
Tak, ale jak patrzysz na cokolwiek, co tutaj leży, to w ogóle nic nie widać, że tu coś pada.
Mhm, mhm, faktycznie.
Więc może mógłby lepiej nie padać.
<laughs> Ojej, ale poczekaj, daj mi się trochę rozejrzeć. O.
A rozglądaj, ja to sobie tylko łażę. Ja to sobie tylko łażę.
I e, to niebo się chyba błyska czasami?
Idę na skałę.
Tak, jakieś takie są.
Tak, tam się różne straszne rzeczy dzieją.
Wow. Mm. A gdzie jesteś? Gdzie mi znikłeś? Gdzie ja cię tutaj mam?
A tu na górę wlazłem.
Tu... O, ale pięknie.
O.
Siadaj.
I wyżej nie można...
Czego?
Tu?
Okej. Ale piękne słońce. Ech, teraz... A. Wow.
Patrz, tutaj wyżej stąd nie można podskoczyć. Śmieszne.
<laughs> Ale ja, Jezus, ja uwielbiam um, odgłos deszczu, jak pada. Ja czasami sobie włączam do pracy, wiesz, y, takie, jak pracuję czy piszę, puszczam sobie takie, wiesz, odgłosy burzy.
Mhm.
To bardzo mnie relaks, tak, tak, bardzo fajne to jest.
Relaksacyjne, tak.
<gasps> O Boże, widziałam coś tam za budynkiem, taki kształt dziwny, który zniknął.
To był e, kutasiany posób.
Wow. <laughs> A to jest jakaś taka woda. A ta woda brzydka, taka... Taka ni w chuj, ni w oko. Taka jakaś byle jaka.
Brudna.
No ale...
No wiesz, no. To tylko pięćdziesiąt, pięćset milionów dolarów było na to.
<laughs> Tak, no. Nie można za wiele potem oczekiwać.
Może nie było... Nie, nie, może nie było oddzielnego teamu, tak jak do, do robienia wody, tak jak do nieba.
<laughs> Yy, zwiastun dużo kosztował, <laughs> ten z aktorami, bo jest zajebisty.
Wiesz co, no na pewno marketing bardzo dużo kosztował, skoro wydaje mi się, że pewnie z połowę tej kasy to poszło na marketing.
Tak, no oczywiście. Oczywiście. Tak.
Znaczy, wydaje mi się, jestem tego wielce przekonany. O. Myk, myk.
Jeju, ale tu ładnie. A pamiętasz taką grę Enslaved? Yy, o, pamiętasz?
Oj. Bardzo podobna, tak, to bardzo dobra gra była.
No.
Bardzo ładna.
A ja jej jeszcze nie przeszłam do końca.
Jak na tamte czasy.
Ej, ja jej nie przeszłam, tak mi wstyd.
Bardzo... Tamte postacie w ogóle fajnie wymyślone.
Tak, tak, bardzo, bardzo.
Bardzo mi było przykro, że ta gra niestety nie zrobiła... A tutaj jest duszek. To zrobię ja.
Nie, ona nie odniosła takiego sukcesu komercyjnego.
Nie, nie, nie odciął w ogóle żadnego.
We're linked.
Mhm.
Nie wiem dlaczego.
Sparrow's accessible. There's a lot here about some war machines called the Vex.
Ja też tego nie rozumiem. Ja też tego nie rozumiem, bo ona była naprawdę super.
Indestructible, relentless,
Ja się tam zacięłam w którymś
Ona była przepiękna
supremely intelligent.
miejscu i, i, i
And they can teleport.
i się fajnie grało
potem...
Great.
bardzo.
Tak. I graficznie ona była zarąbista.
Guardians used to have sensors to back up. Let's get them back online.
Bardzo. Ona była... Graficznie wyprzedzała
Tak, swoje czasy.
w ogóle wszystkie gry, no.
Tak, tak. I, i, I nie wiem, ja też tego nie rozumiem, dlaczego nikt nie docenił tak bardzo tej gry.
Wiesz dlaczego? Bo to były takie czasy, gdzie e, trochę gry singleplayerowe zostały kilowane, chcąc nie chcąc, przez e, Battlefieldy, Call of Duty, wiesz, i...
Wow. Aha, aha, przez takie shity. <laughs>
Znaczy nie, nie chodzi o to, po prostu niektórzy, niektórzy ludzie nie kupują gier, w których się nie da zrobić czegoś online, tak?
Aha.
Bo wtedy to jest dla nich tylko zabawa na dziesięć godzin i koniec. I to wszystko.
Poczekaj, kurczaczku, ja tu tylko oglądam ten pomnik.
A oglądaj sobie, ja tutaj łażę za tobą cały czas.
Wow. Jaka ładna. Ale mm, to skoro tutaj są takie rzeźby i w ogóle tutaj te budynki, to one są, to jest cywilizacja obca, tak?
Mhm.
To nie jest nasza. To nie jest ludzka, tak? Nie wiesz pewnie.
Nie no, rzeźby wyglądają jak ludzie, więc zapewne ludzka.
No rzeźby wyglądają jak ludzie właśnie, kurczę.
Budynki też wyglądają na ludzkie.
No. Ciekawe, co tu się stało.
Więc lud, wydaje mi się, że ludzka.
Hmm.
Jak najbardziej.
Fajnie.
O, można już sobie zrobić ten motorek.
Yy, ładnie tutaj, aczkolwiek ta trawa jakoś tak... Mm, nie wiem. Wygląda standardowo dosyć, bym powiedziała.
Co?
Tak jak na poprzednią generację.
Yy, no tak. <laughs>
<laughs>
Ale wiesz co, no i tak jest jej dużo, widać ją, tak? Więc...
No widać, widać, widać. Wystaje. Nie, no ładnie, może być. Jeju, a wiesz, jak ty tak biegasz i ja tak na ciebie patrzę, wiesz, kogo mi przypominasz? Jeszcze jak masz tą snajperkę, ty wyglądasz jak Garrus, ty wyglądasz jak Garrus, a ja go, a ja go po prostu tak kocham, to jest moja miłość wielka.
Yy... Aha. <laughs>
<laughs> Jezus, naprawdę, ale fajnie, ale fajnie.
No wiem, wiem. Garrus był bardzo fajną postacią.
Tak, mój ulubieniec.
Bardzo fajną. E, Garrus... A to, a to co? Garrus i...
These sensors are extensive.
No Garrus i Shepard, tak? W sumie to oni byli nierozłączni, jak Starsky i Hutch.
Tak, tak.
Okay, I should be able to track
Tak, tak.
Jak Lilo i Stitch,
where she is. Let's check those
<laughs>
jak...
coordinates and find out what she wants us to see.
E,
Jak Prawo i Sprawiedliwość.
e, Myszka Miki, Kaczor...
<laughs>
O, Jesus. Jak Donald Tusk i Bronisław Komorowski. Jak Jarek i Lech Kaczyński.
O.
No, trochę tak, tak. To była taka męska przyjaźń w tej grze. Bardzo to było fajne.
Tak, tak, tak. Męska, no ja miałam damską, więc ja tam dążyłam do romansów jak najbardziej, bo ja przecież grałam kobietą.
A, no tak, tak, bo ty żeś zbezcześciła Sheparda i zrobiła sobie kobietę.
No. No kurde, no jak to? No facetem miałam grać.
Bardzo, bardzo, bardzo niedobrze.
Jak to?
Niedobrze.
Ja byłam najlepszym Shepardem w galaktyce. I jeszcze mi się bardzo podobał e, ten. Mm, mm, mm.
A jak twoja postać miała na imię?
Kurde. Jak mnie? No Willy! Willy Shepard! <laughs>
Aha. Bo u mnie był John Shepard, nie? Tak jak powinno być.
A.
<laughs> Nie zmieniam.
Nie zrobiłeś sobie Leona? Nie zrobiłeś sobie Leona.
Ale skąd? Nie, ja bardzo lubię, jak jest, wiesz, postać, e, która ma jakąś historię. Zupełnie nie, nie chciałem tego zmieniać. Zresztą jak zobaczyłem Sheparda e, pierwszy raz, tak, no to ja wiedziałem, że na pewno go nie zmienię, bo on dla mnie był bardzo dobrze zrobiony.
Mhm. Znaczy tak, wizualnie on też mi się podobał jako facet.
Chociaż była taka możliwość.
Jako facet był bardzo fajnie zrobiony.
Tak. To była taka postać, którą można było się w jakiś sposób identyfikować.
Oj, poczekaj chwilkę, bo tutaj mi piszą, że jest czarny ekran u mnie i nie wiem dlaczego. Znaczy na tym, na Twitchu. Poczekaj chwilkę. Poczekaj.
Mhm.
Mm. Tutaj w ogóle jakieś takie dyskusje, ja przestałam nawet czytać, bo się zagadałam.
Czekam.
Ja już mi się w ogóle rozmazują literki. <laughs> Grzesiu, Grzesiu, zobacz, co tam się dzieje. Czy coś mi padło w połączeniu? Czy trzeba może odświeżyć, bo już dwie godziny gramy. Aha, słyszeć słyszą, ale chyba nie widzą. To poczekajcie, w takim razie to ja zrobię mały reset, zamknę transmisję i uruchomię ją jeszcze raz. Aż sześć osób całe nas ogląda. <laughs>